Hej, cześć! Mano Wam wszystkim z tej strony. Dummy, się do mi się noc, no i Was. W drugim odcinku z Serii, Assassin's Creed 2. Dobra, teraz. Um, co my mamy zrobić? Nie wiem, możemy z nią pogadać? Hej, słuchaj, Chciałem tylko powiedzieć dziękuję. I, przepraszam. Przepraszam. Tak, wiesz, przed. Wszystko w Abstergo, To było po prostu. Nie byłem gotowy. Nie, przez to wszystko. Wiem, że Templarzy wciąż istnieją. Co planują? To, co się jest zrobione, Desmond. Jesteś tu teraz, i to co Hmm, dobra, mogę z nią pogadać? Czy mogę się już położyć do Animosa? Znaczy, do tego czegoś. Aha. Gdzie jest ten nasz kolega tutaj? Okay, coshnas. This, right? right? this stuff, Desmond. Oh, this stuff is nothing special really. This stuff It's just the stuff that keeps our entire operation from falling apart really. It requires a great deal of concentration to keep it all moving, so you'll forgive me if I don't have time to play meet and greet. Sean's in charge of maintaining our knowledge archives. It's like a digital library. He'll be riding shotgun with me while you're in the animus. So if you come across anything of note, people, places, events, etc. He'll create database entries you can consult for additional information. Yeah, it's not just databases, though. I also provide tactical support for the other assassins. You yeah, know, Desmond, the ones who are out there, actually doing stuff, risking their lives—little things like that. jeszcze mogę z nim pogadać. Hey, Desmond, what's up? Just wondering what your role is in all this i take care of baby it's my job to keep her up and running baby you mean the animus actually i prefer animus 2.0 since baby's twice as awesome as anything you'll find at abstergo the templars might have deeper pockets than us but they've got no ambition no passion no competitive edge that's why even with all their resources anything they can do i can do better faster too anyway take a seat when you're ready and we can get started I just need to make a few more adjustments. Ok, jeszcze chciałem powiedzieć, że teraz się postaram dać ten odcinek większej rozdziel, rozdzielczości, e, ponieważ tamten wyszedł chyba 360p. Chciałem, żeby to było w HD, więc spróbuję coś uh, zrobić. A, ah, Sean nie John. Dobra. Here we go. Wreszcie, mogę być asasynem chyba. Będę asasynem. Yeah, yeah. Akcja wykonana. No, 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 no i. O, jesteś. Ma no, już nas nie ma. Może będzie jakieś te ćwiczenia, czy coś nie pamiętam. O, budujemy się. Dobra. Republika Fiorentina, rok 1476. No o czym nie polą Za dużo białego. Dobra.

And forces his own miseries upon us. If we Enough of your nonsense, Krulo! Ah, <laughs> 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 to I'm surprised to see you here. I thought the Patsy hired others to do their dirty work. It's your family that cries for guards when there's trouble, Godardo. Afraid to handle things yourself? Your sister seemed quite satisfied with the handling I gave her earlier. Excitello! <laughs> <laughs> oh nie, kami leci. Złapie go, to co? Och, jaka menda! Ta są chłopcy. <laughs> yes. Yep. Yep. Co złapanie szyderstwa? Yep. I coś jeszcze? Yep. A, a, A jak go złapię to Mogę go dobić? Mogę. Hey! Behind you! Federico! What are you doing here? I wanted to see if baby brother had finally learned how to fight. Uh. And? <laughs> you have style. ale endurance jest what co Let's see how many of them you can ruin before they get the best of you. Hey, Andrew, <laughs> <laughs> Zero? <inaudible> Zero? No, kurde. <inaudible> Jesus, nie mogę kontrować A! Ej dobra, wiem jak się kontruje nauczyłem się bić okej, okay, wróciłem wtargnęli mi do pokoju Ech, dobra, gramy dalej nie yep. yep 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 fall back fall back fall back, fall back. Hold on. what we've almost won this your left just a scratch let the doctor decide okay. it's not necessary besides i have no money for this doctor of yours <laughs> wasted it on women and wine huh? i'd hardly call it wasted and me some florins then Or have you done the same? <laughs> Search ten. bound to be something in Okej. Okay. What? Okej. Okay. Chyba flory, tak floren. 10 florenów. Federico auditore.

No to idziemy, czy teraz będzie pokaż, pokaz parkura czym mm, przytrzymaj. A lol, fajne. O kurde. Swobodny. Już idę. No no i? Biegaj. What? Miej skoczyć. Tak tu. Puść się. I gdzie, gdzie jest doktor Tresor? Próbowało, doktor. Hmm, fratelli auditorii. Why am I not surprised? You've made quite a mess of yourself, young man. It's nothing really. You must help him. That pretty face is his only asset. Fuck <laughs> dude. There we are. Now get out of here. Grazie. This way. Twitch. Quite a night. Indeed. I only wish they were all as much fun. Oh, wait. They are. <laughs> <laughs> okay. We should head home at your father should sure to be wondering where we've gone. Yes I'd rather avoid a lecture. Up for a little race then? To where? Uh, roof of that church. Okay. <coughs> on the count of three. Uno, due, three! my brother still has much to learn come on <laughs> i almost feel bad about this ah oh, no shame and failure brother Serio. to było takie łatwe. come on then this way where are you going you'll see okay To jest dobry brother. Bardzo dobry. nie Ubisoft presence. przedstawia Assassin's Creed 2. Nice. W drugim odcinku dopiero początek, ale jest. To już wystarczy. Powinniśmy iść do domu, chodźmy. Poczekaj. Dobra. Ezio, pozwól Krystynie spać. To już wystarczy. Później. Ech... Pod osłoną nocy. Dobra, no to... To będzie... ostatnia misja, którą na dzisiaj wykonamy. Mam nadzieję, że dzisiaj ją wykonamy. Synchronizacja. Chyba po tej serii wrócimy do starszych tych, do, do ASSASSIN'S CREED'a jedynki. No. Kurde, dobra, zostanę sobie. No i? I sobie poszli.

Come here. Oh. Oh, it's you. E. Mm. Mm. Nie mam pytań. Eliya, oh, oh, cool. your tutor will be here soon. Come, my daughter. Is it really so no terrible that? Figlio to carne! What is this? Perdonate, Messere. Chiedo menia. I'll kill you! Now, now, no, that's not necessary. God! God! Volevo la sua testa. Oh, cool. There's really no need for violence. Want to see what's in the bag? Yep, yep. You have no. me confused with someone else. She needed some help. Some things. I'm mostly innocent. Oh, <laughs> Dali, Holland. Oh. Yep. Gee. Dzie, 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 i co to takie zbiegowisko? pa dobra, zaraz ogarnę. Ile my to nagrywamy? Nie wiem, już chyba z jakieś 10 minia, a ja nie mam za dużo miejsca na dysku. A bandikamem nie będę nagrywał, bo mi laguje w cholerę. Tam mam się Mogę gdzieś tutaj zeskoczyć? Tutaj sobie zejdę.